Dlaczego robisz się bardzo głodny po alkoholu? Po pierwsze, alkohol rozluźnia i obniża zahamowania. Jedzenie, nawet to niezdrowe, wydaje się bardzo atrakcyjne. Po drugie, organizm traktuje alkohol jako toksynę i stara się jak najszybciej go zmetabolizować. Ale ciekawsze rzeczy dzieją się w mózgu. W laboratorium Mill Hill w londyńskim Francis Crick Institute przeprowadzono eksperyment o nazwie Alkoholowy Weekend. Myszy dostawały etanol w ilościach odpowiadających dwóm butelkom wina albo sześciu kuflom piwa wypitym przez człowieka. Grubsza impreza. Nie róbcie tego sami w domu. Co ustalili uczeni? Alkohol aktywuje neurony A G R P, czyli te, które wzmacniają uczucie głodu, ale też spowalniają przemianę materii. Po alkoholu działają dokładnie tak, jak podczas dłuższego głodu. Kiedy neurony A G R P były aktywowane, myszy aktywnie szukały pożywienia, nawet gdy miały pełne brzuchy. To raz. A dwa, mamy w mózgu neurony P O M C. Odbierają informacje o kaloryczności jedzenia, ale alkohol je blokuje. Czyli neurony P O M C mają informacje i wysyłają sygnały o tym, że jesteśmy najedzeni oraz że w organizmie jest dużo kalorycznego alkoholu, ale no nikt tych sygnałów nie słyszy. Teraz uwaga, według uczonych z Francis Crick Institute taki efekt pobudzenia A G R P i blokady P O M C trwa przez kilka godzin. Czyli jeżeli widzisz po alkoholu coś pięknego i cudownego i apetycznego, to ostrożnie zostaw, wcale nie jesteś głodny, alkohol cię po prostu oszukuje. Skądś znasz ten mechanizm, prawda? Inaczej, piłeś, nie jedz i obserwuj po więcej.